Przytrzymaj spację. O nie! O ja pierdolę! Nie! Biegaj! O kur... Siemanko wszystkim, witajcie, z tej strony Jacob, a to jest gra The Evil Within. Innymi słowy, kojarzycie gościa ze studia Capcom, Shinji Mikami. Gość, który był odpowiedzialny za serię m.in. Resident Evil. Wraca tutaj. Wraca wraz z zespołem ze studia Tango Gameworks, czyli goście potencjalnie kupieni przez Bethesdę. Nie wiem, jakie oni tam jeszcze gry mają. Czuwał nad tym projektem. Innymi słowy, generalnie po trailerach słyszałem, że jest to połączenie trochę Outlasta z Resident Evil. Gra skrajnie horrorowa. Ale czy straszna? Czy po prostu od taka sobie? Czy taki sobie horror akcji? Nie wiem, zobaczymy. Filmy ogólnie jakoś niespecjalnie wychodzą, jeśli chodzi o ten gatunek. Ja raczej wolę gry, jakoś się sprawdzają pod tym kątem moim zdaniem. Także no. Ale moi drodzy, mamy oto The Evil Within od Tango Gameworks, czyli też kolejna gra, którą wydawcą jest Bethesda, czyli kolejna gra od Bethesdy, którą prowadzę na kanale, ponieważ jeszcze obok prowadzę Dooma Eternal. Chcę zrobić tak, żeby nagrywać dwie serie jednocześnie i je mieszać tak ze sobą, żeby nie było nudy, żeby nie było tego Dooma cały czas. Będą dwie dosyć mocno, słyszałem, że krwawa gierka, także będą dwie krwawe gry. Dobrze, ale nie pierdzielimy się, nowa gra. Oho, już gra robi świetne wrażenie, będąc już ścinając w tym momencie. Dobra, jasność. Dostosuj poziom jasności tak, aby znak na środku był ledwo widoczny. Czy, moment, przybliżę ekran. Czy jest ledwo widoczny? Chyba jest. Dobra, pozostanę tak, trudno. Wybierz. Poziom trudności. Przechadzka losowej strachliwej. Nie, no standardowy poziom trudności. Nie będziemy się pierdzielić. Zobaczymy, czym ta gra mnie zaskoczy. Jestem naprawdę ciekaw. A ja sobie tylko zagryzę chipsa. Piechota.
All units, 1199, expedite cover code 3, Beacon Mental Hospital.
184 copy, code 3, ETA 3 minutes.
Copy 184.
Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
Sounds serious. Is it a riot?
A call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene.
Początek dość mało rezydentowy.
Maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
Czy to Heavy Rain? Nie, żartuję.
That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal?
Still, gives you the creeps, doesn't it?
127, 124, please respond.
Joseph, you think there's a connection?
It's a possibility. I believe the records were sealed.
Anyone on scene, respond.
Dispatch, this is Detective Castellanos in 184. What's the situation? Over.
184, be advised. Some problems on the Beacon Memorial.
W razie czego gra oczywiście w 1080p 60 klatek, najwyższe ustawienia graficzne.
Is there any... God damn it! Jesus!
Czyli będzie się działo. Ale widać, że gra robiona na jeszcze PS3 i Xbox 360.
Junior Detective Kidman. Any thoughts?
Nothing yet.
Ale Alaska.
I'm sure we'll know everything once we get there.
Jeśli słyszycie takie chrupanie dziwne, to przepraszam, ale ja jem chipsy obok, dlatego.
What do you make of it?
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around.
Right.
I co, zaczynamy? Rozdział pierwszy, wezwanie. Ło! Ale szczerze, ej, gra nie wygląda na jak najgorzej. Wiem, że widać, że to robione na jeszcze starą generację, ale jest póki co ten. Jest póki co spoko. Kamera bardzo rezydentowa. Także mam tylko wezmę sobie muszę odsunąć trochę monitor. O, o wiele lepiej.
Weapons left in the car.
That ass. Dobra. Chodźmy, chodźmy.
What do you see, Kidman?
To wygląda jak trochę taki psychiatryk z Batmana, chociaż nie.
Rain is gonna wash away any evidence.
Nie, psychiatryk z Batmana był o wiele większy. O wiele większy był... Nie, chyba... Nie no, psychiatryk z Batmana, psychiatryk z Outlasta. Te budynki były o wiele większe. To jest moim zdaniem chyba za mały budynek jak na psychiatryk. Ale wejdźmy do środka. Czy gra mnie wpuści?
Smells like blood.
All right. Stay sharp.
We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door.
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here. You're a backup.
Dobra. To co my tu mamy? Okej, czyli pewnie wygląda mi to na jakiś bunt w szpitalu psychiatrycznym co najmniej.
Did you hear something?
Widać, że to wygląda, jakby tutaj co najmniej był jakiś bunt, nie wiem, rozpierdziel. Ktoś jakby wparował z, nie wiem, piłą maszynową.
Someone alive in here.
Na broń palną to raczej nie wygląda. Dobra, gdzie mamy iść? Tutaj? Na to wygląda.
Are you injured? What happened here?
Can't be real.
Wow! Moja woda.
Impossible. Ruvik is...
I've got him. The security cameras might tell us something.
Dobra. Kamery ochrony mówicie. Dobra. No to sprawdźmy. To tu się od Janie Pawla? Oho. Coś tam się dzieje. Ło! Assassin's Creed!
What the hell?
O, o. I tu zaczyna się jadka, rozumiem. Okej, czyli z grubej rury. Już prosto do Wow. Mysia! Zaraz przeprowadzę moją siostrę, bo ona boi się myszy. Szczurów, czegokolwiek. Ale czym nas ten typu zaciukał, że... A, wisimy do góry nogami. Wow! Czy to jest... Żelazna maska to jest. Spokojnie. O, tam jest nóż. Czy mogę po niego sięgnąć? Czy będę musiał? Ruch mysza! A, ja myślałem, że to jest ruch mysza, a nie myszą. Obróć kamerę. No i co? No obracam. Co jest? I co? No obracam kamerą. Co mam robić dalej? No bierz ten nóż, który tam jest. I zaciukaj tego debila. No. A, może tutaj. Może gdzieś mam tutaj spojrzeć, nie wiem. Gdzieś w dół. O nie. O nie, on coś tam musiał zrobić. O, teraz mogę. Naciskaj spacja. Okej. Dobra. Rozbujaj się, Nygus. I jest ten nóż. Wziąłeś. Super. To teraz...
No, mordo, wstawaj. Wstawaj. Lara Croft spadła z o wiele wyższej wysokości w 2013 roku. Jakoś przeżyła. Dobra, czyli co? Nie no, ja spierdzielam od tego typa, ja absolutnie do niego nie podchodzę. O, czekaj, mogę kucać. Kontrol skradanie się. Bardzo chętnie, poproszę. Tylko gdzie mam iść? Tędy? A nie, bo ja muszę przytrzymać, żeby się skradać. O panie. Podnieś klucze. Jeszcze klucze, nyga! Klucze. Znalezione w piwnicy szpitala psychiatrycznego, używano ich przed instalacją nowoczesnego systemu bezpieczeństwa. Dobra, bierzemy. Bierzemy i spierdalaj stąd. Niega! Niega! Czy mogę biegać? Nie mogę biegać. No to będzie wracał, prawda? Ta. Ta, ale gdzie mam uciec, kuźwa? Tędy? O nie! O nie, spierdalaj! Spierdalaj! O nie! Kurw! Nie! Serio? Nie żyje już? Koniec? Ta, koniec. Dobra. Dobra. Ale nie wiem w ogóle gdzie iść, kuźwa. Czyli z góry będę musiał się przygotować na to, że adwersarze... No ja pierdzielę! Sprawdzałem to miejsce 100 razy, nie było tu żadnych drzwi. Może to ja jestem takim debilem. Dobra, idź tam, typie. Znowu muszę klucze brać od tego. Super. Jeszcze klucze i spierdalaj. Dobra, spoko, wiemy. Dobra. Wracamy, wracamy, wracamy. Uciekamy stąd. Czy to będzie jakaś minigierka z otwieraniem zamków? Proszę powiedzcie, że nie. Poważnie? A nie, dobra. Nie, nie ma żadnej minigierki. Spoko, spoko. Dobra. Punkt kontrolny. Dobra, muszę się chyba schylić, bo... A gdzie on jest? Gdzie ten typ jest? O nie. O nie. O nie.
O nie, o nie, spierdalaj! Spierdalaj! Nyga! Spierdalaj! Łopanie! Spierdalam, spierdalam, ja pierdolę, jaki psychopata! Dobra, biegiem, szybko! Wow! Ja pierdzielę! On chce mnie, kurde, przerobić na jebanego kebaba, no. Wstawaj, nyga! Nie wiem, jak masz na imię, ale wstawaj. O kurde, o kuśty! Ja pierdzielę! Jak w pile! Prawie że. Wow. O nie, nie, nie. O dobra, ventilation. Czy cokolwiek. O panie. O Jezu. To już w końcu Mirror's Edge, ślizgawka, ponownie. Dobra, jedziemy, jedziemy. Ja pierdolę. Już w międzyczasie jak ubabranie się w takiej krwi, to już można zachorować na wszystko. Na hify, Alzheimery. Chuj wie jeszcze co. O, przebrałem się chipsa. Chwila, kurwa. Sorry, że ja jej wpierdalam coś podczas nagrywania, ale po prostu dzisiaj jakoś mi nabrała mnie ochoty na to, żeby pierdalać podczas nagrywania i ciul wam do tego. Dobra. Kuśtykam. Dobra, co mamy tutaj? Ale dużo uproszczeń tu widać względem tych. I w następnym odcinku... No, otwieraj te drzwi. I w następnym odcinku obiecuję, że już nie będzie tego hada pokazującego FPS i temperaturę mojego komputera. <laughs> Przepraszam. Po prostu nie wyłączyłem tego, a już nie chcę tego robić, bo mi się spieprzy wszystko. To będzie jeszcze, wiecie, wycinanie. A nie, sobie może... Ja pierdolę. Chyba w Adobe Premierze tak to by wyciąć jakoś. Dobra. Dobra, spacja wejdź. Spinaj się. Dobra, to gdzie teraz? Dobra, czy mogę biec? Ja muszę dać w Explore. Tu mogą być różne itemy.
Where's the exit?
Nie wiem. Nega. Stara no, dodatka z kanału. Za zamkniętą bramą na końcu znajduje się drabina, która prowadzi na stary oddział. Okej. Gdybyś tam dotarł, znalazłbyś windę prowadzącą na zewnątrz, byłbyś tym, który uciekł. Mógłbyś być tym, który przetrwał. R. R. Co my tu mamy? Kłódka. Nie, zamknięte, nie otworzę. No super.
Tutaj też nie. Ja chcę to wszystko przeeksplorować, bo tak, bo we mnie jest dusza eksploratora. A, to chyba tędy miałem wyjść. Jezu! Ja rozumiem budowanie napięcia, ale... Chuj, znam gry, po których można po drabinie wspinać się o wiele szybciej. Ach, no dobra. Nieważne. Nie, ale klimacik jest. Klimacik naprawdę jest. Dobra. Okej, chyba to jest checkpoint. Także... I nagle BUM! Goni nas ten typo. Już trochę horroru się nagrałem, także jestem w stanie się tego spodziewać. Dobra, co my tu mamy? Czy mogę coś podbierać? Tutaj nic. Chyba na razie nie mogę. Myślę. Musiałem sobie łyknąć wodę tym razem. Kuba restaurację sobie rozłożył tutaj. O! Przytrzymaj spację. O nie! O ja pierdolę! Nie! Biegaj! O kurwa! O! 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 Nie! Nie mogę!
Better hide.
A nie! Chowanie się! Kontrol! Szybko! Ja pierdolę. O panie. Ej, dobre! Dobre! Dobre. Nawet się przestraszyłem. Sorry, nyga. Rzeźnik jest po drugiej stronie, nie będę twoją zapiekanką. Tudzież, nie wiem, kebabem. Co się z tym światłem dzieje? <laughs> Ja pierdzie, co się z tym światłem odwala? <laughs> Ja pierdolę! No pijany jaki. To jest typowy stary, kiedy nie może znaleźć swojego piwa. <laughs> Dobra, ogar. Chyba możemy wyjść stąd, nie? Czy będę musiał przed tym typem skradać? O nie! On tu idzie! On tu kurwa idzie! Chowaj się! Chowaj się! O! Zajebiście.
Zagraj w The Evil Within, mówili. Fajnie będzie! Nie no, żartuję. Zobaczmy, czy mogę już tam przejść. Czy mogę przejść? Czy muszę spierdalać znowu? No, obróć się. Mam nadzieję tylko, że do mnie nie podejdziesz. Dobra, przechodzi tędy. Spierdalamy, szybko.
Can't let him see me.
No przecież. No dobra, uciekaj, dobra, nie macie tu, typie. Get lost. No już, idź tam, tam masz rzeczy do roboty. Idź tam, gdzie do mojej szafki. O. No już, mogę iść? Dobra, spierdalam. Idę na jolo. Mam tylko nadzieję, że on... A nie, tu są skrzynki, to tu mogę... Czy naprawdę ja tam, gdzie jest przejście i ja muszę go po prostu uniknąć? Ja pierdolę, nie. Co? Chowaj się, chowaj się. Chowaj się, bo jeśli on mnie zobaczy i wejdzie na korytarz, to będzie przerąbane. Dobra. Dobra, typiarzu. Czy mogę jakąś butelką odwrócić mu uwagę, czy coś? Da się na pewno. O nie! On tu jest! On tu kurwa ja... Spierdalam! Spierdalam! Spierdalam, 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 spierdalam. Spierdalam, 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 spierdalam. Tak bardzo spierdalam, o ja pierdolę, o ja pierdolę, jak ja bardzo spierdalam, spierdalam, spierdalam. Wow, o, uff. Już przestał nas gonić? Poważnie? O panie. O nie! To on znowu? O Jezus! O nie, nie, nie! Spierdzielaj! Nie będę twoją zapiekanką, nyga! Zostaw mnie! O nie! No! Wstawaj, podnieś się, podnieś się, podnieś się. Podnoś się! No dawaj! Winda! Elevator! Dobrze! Uff! Nie będę twoją zapiekanką! Niega! Mów to dobrze.
No to gituwa.
Find myself within darkness twisting me around.
Czyli to początek.
There is nothing
Bardzo taki Wolfensteinowy początek, powiem szczerze.
this world doesn't spin. It just turns itself around and around.
Oho. Tango Gameworks to są w większości Japończycy, także spodziewam się tutaj niezłego shitu.
The night chokes tight
Pokroju Devil May Cry.
in the noose.
No i mamy to. The Evil Within. Dobra. Jedziemy dalej. Idziemy dalej. Ludzie. Nie kończymy. Nie było ostatnio dużo filmów. Dlatego... Wow! Panie! Kto tak pierdnął? Kto tak pierdnął? O, już mogę normalnie biegać? Dobra, wybiegaj. A, to jest to lobby. O, wychodzimy tędy. To jest to lobby tego szpitala. Dobra. Uff. Dlaczego gra wygląda ładniej w cutscenkach, a gorzej u mnie?
Detective! Get in! Get in!
No dawaj, jedź. No panie. Co to się dzieje? No prawie... No Assassin's Creed i Resident Evil w dodatku. Gracjanek!
Where's Joseph?
Man, I'm sorry, but you never came out.
Gracjan Brzostowski.
I waited, but...
Gorzowski, cokolwiek.
Settle down, Leslie.
Settle down, Leslie. Settle down, Leslie. Settle down, Leslie.
Ja pierdolę.
Shit! There's no going back.
Że psychiatryk zrobił coś takiego? Ale to w sumie japońska gra, więc co się dziwić. Łopanie. No to 2020 w pigułce, no, kolejna gra. <laughs> Wiedziałem. Panie i panowie, 20 gra ukazująca rok 2020.
Damn it. Are we cut off from everyone?
Everyone must be dead.
Everyone all right back there?
Just a few bumps, we're fine.
Fine. Fine. Fine.
We will be once we're far away.
Fine. Fine.
A little further and we'll be fine.
Ja pierdolę, asasyn!
Fine. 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 Fine.
O ja pierdolę. No wiedziałem, japońska gra. Transformacja w zombie.
Look out!
O ja nie Pawle. Rozdział pierwszy, koniec. O panie, dobra. Dobra, panie i panowie. Zapiszemy grę. Nowy zapis. Napiszmy jeszcze raz dla pewności. Cofnij i następny rozdział. Obejrzymy następny, zobaczymy początek następnego rozdziału i myślę, że na tym zakończymy na dzisiaj. Słuchajcie, zapowiada się naprawdę, zapowiada się nieźle.
Co tu się dzieje? Ja pierdzielę. Nie no, ale klimat rezydentowy jest i to widać. Naprawdę mi się podoba. Taki posrany, ciężki do wyjaśnienia. Tak bardzo japoński. Czy ja tu umrę, czy nie? Czy mogę jakoś obrócić? Mogę to jakoś, nie wiem. Ja pierdolę, co? O nie, zombie. A, no tak. O panie. Znaczy, to był koszmar w sumie. Dobra, ale moi drodzy, tym akcentem kończymy. Naprawdę, wow. Gra zapowiada się nieźle. I mean, japońsko, ostro, bo tak, tak bardzo w moim stylu. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za... Wow. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek.
Hello? Anybody there?
Trzymajcie się. Do następnego. I cześć.